Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy miks za 50 zł. Postawiłam na pełny portfel, na pisankę Lucky Day, rajska kasa i ekstra pensja. Wkład to 50 zł, kochani. Zobaczymy, bardzo jestem ciekawa tych drapeczek. Trzymajcie kochani mocno kciuki, bo jak widzicie ostatnio są bardzo kapryśne. Jeszcze sobie przybliżymy, żeby było fajnie widać. No i mamy ekstra pensja z numerem 48. I patrzymy kochani, czy my tutaj coś wydrapiemy. Na pewno coś wydrapiemy. 30, 9, 15 i kochani 32. No i teraz patrzymy, czy trafimy, bo że wydrapiemy to na pewno coś, ale czy trafimy? Mamy oboka 11, 28, mamy ekstra pensję, dalej 21 nie mamy, drugi rząd 34, jedyneczka, 31 po środku, 35 i ostatnia 14 oboczek. Także tutaj nic nie ma. Co na to rajska kasa? Może tu znajdziemy palmy bądź pliki. No to sprawdźmy sobie. Mamy wisienkę, mamy balsam, no to się przyda. Rower, no czemu nie? Dalej mamy plecak, awokado, dalej mamy arbuza, cytrynka, kwiatuszek, mamy ananaska i biedroneczkę. No, także mamy pustaczka C, D. Kolejna trapeczka Lucky Day. Może konieczynkę znajdziemy? Dobrze, no to patrzymy. Mamy 34, 43, 42 i 35. Fajne liczby. 34, 35, 42, 43. I patrzymy. Mamy 34, kochani. Mamy konieczynkę, no proszę, druga wygrana. 18 nie ma. 14 nie mamy. 47, drugi rząd. 17, 39, fajnie się zaczęło. 36, 26 i 58. No takiej wysokiej nie mamy. A co mamy tu? Mamy 5 zł i 10 zł, 15 zł mamy, kochani. Fajnie. Bardzo się cieszę, że nie mamy już zera. Gdzieś te kontrolne. Aha, one chyba tutaj były. Dobra, mamy G i powinno być G. Jest G, G. Fajnie, 15 zł, kochani, mamy wygrane. Super. Teraz pisaneczka numerem 18. Święta się skończyły, ale zdrapki jeszcze są. Szukamy, co mamy. Co to mamy? Mamy wiadro, kwiatek i perełkę. Tu mamy koszyczek, dzwonek i mazurek. Muszą być trzy takie same. Mamy kwiatuszka, mamy dzwonek i konieczynkę. Dalej dzwonek, drzewko i podkowa. Kolejna gra piąta, koszyczek, kaczuszka, no i tulipan. Gra szósta, perełka, zajączek i kwiatuszek. I gra siódma, parasol, koszyczek i słoneczko. A jeszcze mamy bonus, tu trzeba znaleźć motylka, a mamy koronę. Także przegrana. No i teraz, kochani, gwóźdź programu. Portfel z numerem 15. Tak. No i sobie zobaczymy, czy my tu coś wydrapiemy. Czy będzie pustak. Dobra, wszystko widać. No i szukamy, kochani, trzymajcie kciuki. Mamy 13, może szczęśliwe. 23, 25 i 17. Takich liczb szukamy, albo korony. I co mamy? 14, zaczynamy obokiem. Trójeczka. 24, też obok, nawet po środku.
29, 18 obok, 9, 20, siódemeczka, 12 obok, 33, 26 też obok, same oboczki. Dalej dwójeczka, 11, 15, no to numer zdrapki, piąteczka, 32 też nie mamy i ostatni rząd, kochani, 28, 34, 21 i ostatnia szósteczka. No niestety tutaj nic nam nie wpadło. Teraz szukamy pary. Tu mamy dwie inne. Klucz i pierścionek. Moneta i walizka. Banknot i pierścionek. Druga strona. Banknoty i klucz. Walizka i banknoty. No tak, trzeba gdzieś te pieniążki schować. Klucz i walizka, no też może być. Pierścionek i konieczynka. No pary nam się też nie spisały. No to patrzymy teraz. Trzy takie same kwoty. Mamy 160, 200, 30, stówka po raz drugi, 5000, 200 po raz drugi, 60 po raz drugi. Czy coś wpadnie? 500, 150, 150 po raz drugi i pewnie dwa melony dadzą. Nie, dali 5000. 5000 jest też dwa razy. No niestety, portfel kapryśny. Gdzieś tu trzeba znaleźć jeszcze, tu mamy K. K, K, K. No pokaż się druga. Nie chcę się pokazać. Gdzieś tu powinna pewnie być. No chciałabym chociaż tą drugą zobaczyć.
No, a jest tu, widzicie, o, KE. KE, nie widzicie w sumie, ale ja już widzę. Mamy E, tu mamy K, czyli nie ma. No niestety dzisiaj, kochani, tylko jedna zdrapeczka dała nam 15 zł. Lucky Day, konieczynkę za 10 i liczbę za 5. No takie są te nasze zdrapki, ale ja Wam dziękuję, kochani, za to, że jesteście, że oglądacie, że subskrybujecie, że zostawiacie komentarze i za to, że ogólnie jesteście ze mną. Bardzo, bardzo Wam dziękuję i życzę Wam miłego dnia i zapraszam na premierę o 17. Buziaczki, pa, 17, 17:30. Pilnujcie czasu. Buziaczki, kochani, pa, pa, miłego dnia.